Witam wszystkich, dzień dobry. Jestem na zbiorniku numer czternaście. Mamy godzinę, żeby was nie skłamać, piętnastą czterdzieści. Jest piątek, a ja przyjechałem z myślą o tym, żeby zostać na nockę. I jaki plan? Plan jest taki, że dwie metody. Metoda lewa będzie rzucona dosyć daleko na środek stawu i tam będę łowił na słodko dzisiaj. Mam zanętę waniliową, kulka to jest kornik, czyli no taki smaczek kukurydzy, zapach kukurydzy na słodko, ewentualnie opcja to jest Haribo. Natomiast wędka prawa, no to S K Feeder, jeśli chodzi o zanętę pelet, czyli taki śmierdzący raczej halibutem, rybką. I będziemy zakładać dzisiaj skunksa albo kanibala, czyli jedna wędka na słodko, druga na śmierdząco. No i ten pelecik waniliowy, jakoś za nim nie przepadam, no ale nic innego nie było. On tak fajnie pachnie i on to będzie dawał taki słodycz, myślę, taką słodycz fajną będzie dawał. Natomiast co do śmierdziela, no to wiadomo, śmierdziel, czyli czarna śmierdząca S K feederowa, to będzie na skunksa. No i czy coś będzie? Nie wiem. Zobaczymy. W ogóle noc dzisiejsza to zapowiada się burzowo, bo takie były prognozy, nawet przed chwileczką gdzieś tam zagrzmiało. Chmurek na niebie nie brakuje, dlatego jest parasol. No i chyba wytrzymam. Ma do mnie dojechać Krzysio, kolega, i chyba z Krzysiem spędzimy razem tę noc na rybach. Mam nadzieję, że coś będzie się działo.
Ja mówię, nie, płaciłeś siedemnaście procent podatku. Psiory ci obniżyły do dwunastu, ale przyłożyli ci dziewięć procent zdrowotnego, to już masz dwadzieścia jeden. I teraz jak jeszcze dostali rewaloryzację, z powrotem płacą podatek, już nie płacą siedemnaście, ale płacą dwadzieścia jeden. No i, ale wiesz, babciom, dziadkom nie, nie idzie przetłumaczyć.
No i tak właśnie, bach, polityka, polityka. Siedzimy se pod parasolem, ponieważ była taka opcja, że będzie lało, ale na razie nie leje. Siergiej tam coś działa cały czas, Krzysiek działa, działają obydwaj.
Leje to cały czas Tomek z nas, kurde.
No ja leję z was trochę, no, bo tak nie dajecie na razie rady, no. Ale kto wie, bo nocka przed nami.
Poczekaj, zobacz, tajne, chłopie, przez poufne.
Tajne przez poufne. No nawet tam kamerki nie wiesz, nie, nie wsadzam, bo nie wiadomo co tam masz, chłopie.
Zobacz, olejek za całe złoty dziewięćdziesiąt.
Ja.
Potwór, będzie bestia.
Ale to z Market Pointa.
Tak.
Ty, Siergiej ma następnego. Ty, patrz, patrz. Dopiero, dopiero co, kurde, że, żeś wyciągnął Siergiej już następna?
Nie no.
No, druga.
Że bo ciągnie, chłopok ciągnie. Ty, ładna ryba.
No i co? I złoty karaś.
Z sałatką. Nie, spadło.
A, piękny karaś.
O, ten większy.
Ładny, ładny. Gdzie masz podbierak? Siergiej, no, jak, no nie, no jak ty się zachowujesz? No gdzie masz podbieraka, no?
Nie myślałem, że tak szybko.
Nie myślałeś, no.
Tomek, idę stąd, bo chcę zarzucić. Puścisz mnie?
Zaraz. Ale, ale co ty w ogóle do mnie opowiadasz?
Bardzo proszę o przemieszczenie pana w lewą stronę, gdyż chciałbym zarzucić paści.
Bo? Aha, <laughs> zarzucił Krzysiek, to ja muszę przejść.
Bo chodzisz, kurwa, jak...
No chodzę jak ty, wiesz, jak, jak ten smród po gaciach się szwendą, żeby was pokazać, żeby pokazać co łowita. Siergiej tam karasia molestuje. Znaczy wypuszcza. Krzysiek zarzuca, a ja teraz mam dupę, nic nie łowię, no.
I już długo nie połowisz. Biorę załowienie.
Dobra, zarzucone. Dopinamy zestaw. Ty, Siergiej, co ty tam ciągniesz?
Karaś.
Karaś?
No.
Uuu, żeż ty pokaż to. O, Siergiej pięknego karasia złowił.
Takie ładne.
Piękna rybka, piękna rybka, piękne złoto. Wypuszczamy.
Od razu.
Kurwa synu.
Dobra, rzucamy.
Widziałeś, ile ryb zdechło?
Siergiej tnie. Masz coś? Zeszło? Siergiej tnie, a my rzucamy.
Powiem, że
Coco Jumbo i do przodu.
Trzy razy w moje miasto.
Coco Jumbo i do przodu. Odkładamy, dopinamy. Odkładamy, dopinamy.
No i
I jedziemy dalej.
No ale...
A teraz cicho panowie, bo ciągnę.
Co znowu ciągniesz?
No coś ciągnę, ale jeszcze nie wiem co. Karaś!
Ja czekam na ładnego karpia.
Dobra, ty czekaj na karpia, a my z Siergiejem łapiemy karasie ładne. Hyc. I do podbieraka. No i taki karasiu piękny. A robi się coraz ciemniej, a my z chłopakami oczywiście nocka, nocka. Także wypuszczamy karasia złocistego, pospolitego tak zwanego i jedziemy dalej.
Czyżby?
Słuchajcie, no to dzisiaj łowimy na noc i no wiecie, że ja mam dwie metody rzucone. Krzysiek ma jedną, nie, jedną.
Jedno.
A najlepszy jest Siergiej, bo on też ma dwie metody, on tam teraz gada przez telefon, ale pojechał, bo ja mówię tak, Siergiej, a jak ty będziesz widział te brania, nie? A on, byłem w sklepie wędkarskim <laughs> i zapytałem o świecący patyk. <laughs> No i baba mu sprzedała świecące dwa patyki, no. Ja, ja się zastanawiam, czekamy cały czas z Krzyśkiem, co to będą za świecące patyki, słuchajcie, no.
На крючок нічого, крючок голий, а рядом з крючком е, даю... Dzień dobry! <laughs>
<laughs> Tak cię zaskoczyłem trochę.
Вони мене... <laughs> Знімають мене на відео.
Siedzi.
No ładnie.
Karpik.
Карп?
Karpik, karpik.
Czyli tam z tej strony karpik, tutaj karaś.
A po środku nic. Narysował mu na kartce kwadrat i pyta się tak, z czym się to panu kojarzy? No tak się przygląda, przygląda. Mhm.
No i
I mówi, że z dupceniem. Po czym mu narysował trójkąt. Też się tak przygląda, a to się panu z czym kojarzy? No też z dupceniem. No to narysował mu kółko. A to? No też. To pan jest faktycznie zboczony. A chłop mówi do lekarza, a kto mi takie sprośne rysunki rysuje?
zboczony lekarz. Coco Jumbo i do przodu. Poszło.
O, to chyba na moje.
Dobra, słuchajcie, Siergiej ma zarzucone, tu jest Siergiej w roli głównej. Siergiej, powiedz nam wszystkim, czego zapomniałeś na dzisiejszą nockę?
Eee, latarkę.
Latarkę. I teraz, teraz słuchajcie, Siergieja zostawiamy w tych egipskich <laughs> ciemnościach i on ma sobie z tym poradzić.
Latarkę.
Także Siergiej, papa, pa, na razie gasimy światło, dobranoc, cześć.
Dobranoc. <laughs>
Siergiej coś ciągnie. I to fest chyba.
Szczupak.
Nie, jak szczupak.
Metrówka.
Metrówka szczupak?
<laughs> Nie. Karaś.
A jest karaś, ty, pokaż go, pokaż go.
Zaraz.
To jest taki już naprawdę fest nocny, bo już jesteśmy głęboko w czarnej yy, dupie.
Dupie.
<laughs> Czyli jest noc ciemna. Pokaż go.
Zaraz, zaraz, zaraz. Kurde, bo nie mogę.
Ty, no jest, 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 jest. Jest karasiu. Jaki piękny.
O, taki.
No, Siergiej pięknego karasia nocnego złowił. Dobra.
Nie, ochotka i konopla.
I konopia, no to naćpany.
O, tam jest, tam jest Siergiej, patrzcie się, tu jest Krzysiek. No taki, patrzcie. Taki nocny, nocny złoty karaś pospolity, piękny. I trafia do wody oczywiście. I łowimy dalej. Jest karp. Siergiej ma karpia. Ale powiem ci, Siergiej, halo, że gigantyczny, nie?
Co?
A tu karpik taki zdrowy, dwadzieścia cztery centymetry.
No ja na spinning większego miałem. <laughs>
<laughs> Dobra, wyczepiaj go.
Gada.
Ej, słuchajcie, karp coś gada do Siergieja, ale no pogadał se, nie? Nocny, nocny karp. Siergiej, daj mu buzi. No i do dobranoc, do wody.
Може такий самий карп.
Czekaj, czekaj, bo pan Krzysiek, pan Krzysiek coś ciągnie. Teraz Krzysiek znowu coś ciągnie.
Karpik.
Такий самий.
Dawaj podbierak.
Uuu, to, ale to, ty, ale to jest ten, ten sam rozmiar, nie?
Podbierak dawaj.
Jaki podbierak? No weź go, chłopie, no nie, nie wstydź się, no. Jaki podbierak, no. Dobra, dawaj go.
Kurwa, sumienia nie ma.
Pokaż, pokaż go, pokaż go. Pokaż go, chłopie, pokaż go, bo...
Już jesteś jak koza z nosa i bąk z dupy. Bez serca.
Bąk z dupy. No, popatrz, popatrz, co on tu złowił. Ale jest karp. Ojojoj, Krzysiu złowił następnego. Pokaż, pokaż go pan, pokaż go pan. Ale piękny, ja, złoto, złoto. I to nocne takie, nie? Środek nocy, a złote biorą. Nie no, świecisz mi prosto w gały, chłopie. Ale jest piękny. Poszedł.
Myślałem, że łysy.
Nie, nie, coś małego siedzi. Jakiś karasiu. Chyba. Jakby był lin, to bym był szczęśliwy, ale chyba nie jest. Panie Krzyśku, linek jest. Linek. Mam linka. Patrzaj pan.
О, файно.
Jaki fajny linuś. Linuś, linuś, linuś. Num, nium, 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 nium. Linek. Taki dziabąk. No i nagle nastała jasność. Tak się to dzieje właśnie na filmach, że nagle ciach, ciach i już jest jasno. I ciach, ciach i jest karaś, słuchajcie. Już go wam pokażę. No i słuchajcie, piękny, pospolity, złocisty karaś. Ciach, ciach, rano pierwszy. Ty no, Siergiej wygrywa. Halo, Krzysiek, co się dzieje?
Dobrze, spać mi się chce.
Chcecie spać? Nie ma spania, nie ma spania. Zawody są, patrz. Ło. No to, ale to i to jest, nie, Siergiej, to jest jeden punkt. Przypominam, że każda ryba to jest jeden punkt, czyli prowadzisz. No jest linuś, no. Dobra. Brawo.
Chce ktoś kulkę z nosa?
Dzięki.
Your solo. Have you looked over the music?
Yeah, you expect me to play this, man?
What else would you do with it?
If I had a match, I could put it out of its misery.
Well, trust me, Zoot, this is a great little number.
Yeah, what if I refuse to play it?
Coco Jumbo i do przodu.
What if I get a new sax player?
What if you and I just get right down to it and do this little beauty, huh?
Good thought.
Yeah. Forgive me, Charlie Parker, wherever you are.
Brrr. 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 Krzysiu, wypoczywasz, nie? Oba. A tam Siergiej się czai. No i tak jest z nami na rybach właśnie. Dobra, słuchajcie, było wesoło. Mamy takie krótkie zawody trzygodzinne. Tam Siergiej czeka twardo, stoi, patrzy na wędki. Ja patrzę na swoje, ale tu się nic nie dzieje. Krzysiek ziewa. I na razie jaki jest wynik, chłopaki?
Trzy. A ty?
Trzy.
No to Krzysiek ma sześć, Siergiej ma trzy, ja mam jeden. No tak, do dupy trochę, no ale walczymy trochę, no. Zobaczymy, co będzie. Może będzie jeszcze wesoło, nie? <laughs> Felicita!
Minęło dwie minuty.
Ale co tam ciągniesz?
Ryby.
Dawaj, dawaj. Uuu. No i dobrze, dobrze. Idzie, idzie. Uuu, grubo, grubo.
Ого.
Ty dawaj podbieraka. Ale piękny karaś. Oj, oj, oj.
Ого.
Ojej, ten, ty, ale ten jest grubasek, ojej.
Ого.
Teraz Krzysiek coś ciągnie fajnego. Przed chwilą Siergiej, teraz Krzysiek. Patrzcie, wygięta wędka i kurde idzie ostro, ostro, ostro
Ale tam on za coś
Ale on się zaczepił.
idzie.
zaczepiony.
Ostro idzie, ale coś jest... A, o co?
Patrz, tam jakaś jeszcze żyłka.
On jest zaczepiony, kurwa.
Ale o coś jest zaczepione, ale o żadną z naszych wędek. Czyli jakaś stara, stara żyłka chyba.
No już.
Stara żyłka.
Oj, dobrze, że wyszedł.
No. No.
On wisi zaczepiony.
No.
A mi...
A, tam ci panowie se urządzili zawody, wiecie? Między sobą chyba, bo mnie nic nie bierze.
O, znowu miałem to.
No słuchajcie, powolutku zbliżamy się do końca naszych dzisiejszych przebojów, bo już trzeba się zbierać, bo jest późno. Kto prowadzi? Przyznać się.
Siergiej, osiem dziewięć,
Siergiej? Osiem, ile, ile? Ty?
dziewięć pięć.
dziewięć pięć dla Siergieja. No ja się nie liczę, bo ja nic nie łowię, ja tylko nagrywam. Także zaraz kończymy zabawę i jedziemy do domu.
Chociaż nie, remis jest.
Co?
Jak Siergiej ma dziewięć, a ja mam pięć razy dwa, jest dziesięć.
No to wygrywasz.
To jedną sztuką jestem do przodu.
Dobra, to ty wygrywasz na razie, no. To Siergiej, Siergiej jeszcze musi jedną sztukę dołowić i będzie remis, dobra.
No bo tak żeście ustalili.
I wtedy się zbieramy. Po dzisiejszej nocy ledwo żyję. Nie wiem jak ty, Siergiej, ale ja ledwo żyję.
Ja w miarę.
W miarę?
Tak.
Było fajnie, powiem wam. No, połowiliśmy, chłopaki zwłaszcza, bo Siergiej i Krzysiu połowili nad ranem, a ja połowiłem wieczorem i w nocy. Także była fajna zabawa, byliśmy na czternastce oczywiście. I do zobaczyska następnym razem.